Siema widzowie, z tej strony Piter i słuchajcie, w dzisiejszym filmie będę rozdawał prezenty, tak to się zgadza. Będą one na każdą literę alfabetu. Oczywiście prezenty dostaną ci najgrzeczniejsi według mnie, czyli 6-6, no może pomarzyć o tych prezentach niestety. I będę korzystał z angielskich nazw w Minecrafcie, nie z polskich, czyli na przykład na literkę E byłby Emerald, albo na literkę F Flint and Steel, załóżmy. I dobra, czyli zacznijmy. Pierwsza literka będzie to literka A i na tą literkę dam komuś stak jabłek. Pomyślicie sobie, kurde, po co komuś stak jabłek? Oczywiście jest to w sumie najpotrzebniejsza rzecz na anarchii, ponieważ z niej robi się co? Złote jabłka, które są podstawową formą regeneracji życia na tym serwerze. Myślę, że bardzo dobry i udany prezent. Takie jabłuszka tutaj mamy u pana farmera i tutaj od pana farmera kupiłem stak jabłuszek. Wsadzam je do tego shulker boxa prezentowego. Jest nasz pierwszy grzeczny chłopak <laughs> Anna z anarchii.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy, to chodź tutaj do domku.
Możesz coś wlosować, podaję.
Dobra, więc pierwszym przedmiotem, który ci dam, będzie stak jabłek. Na pewno się przyda.
Okej, mhm, dobra.
Wiadomo, jabłuszka do regeneracji w ogóle. To się zawsze przydaje.
Jasne, dzięki, dobra.
Lecimy z literką B i będzie to butelka z Expem, Bottle of Enchanting. I mam oczywiście tutaj też wieśniaczka. Myślę, że to jest bardzo dobry prezencik. Ja już ją wcześniej kupiłem tą butelkę. Gdy ktoś ucieka, ma seta na wykończeniu, ma mending, no to sobie rzuca pod nogi i naprawia seta. Także myślę, że to jest spoko prezencik na pewno. Na literkę B jest coś, co się da zdobyć tylko w trade'ach z villagerami i to jest dosyć rzadkie, proszę bardzo. To może ci się przydać w nagłych sytuacjach.
Uuu.
Jest to stack butelek zenchantowanych. Gdy ci pada set, 6-6 cię bije, to rzucasz pod nogi, jesteś bezpieczny, tak?
Ty fajne tak, dzięki. Przyda się na pewno.
Proszę. Okej, ja teraz wyszedłem z bazy, bo lecimy po literkę C, a literką C jest Chorus Fruit i też będzie on przydatny dla uciekania przed jakimiś złymi ludźmi, czyli na przykład braćmi 6-6, ugrupowaniem 6-6. Zjadasz go i się teleportujesz gdziekolwiek. Dobra widzowie, a więc jesteśmy już w endzie. Teraz zbieram 64 Chorus Fruita, tutaj nie będzie dużego problemu. Cyk, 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 szybciutko parę tych pałączków zostanie zebrane, już mam staczka. To może też w sumie dam ci na literkę C prezencik, bo chyba tam na początku miałeś takie sytuacje, że troszeczkę mniej serc było, o ile dobrze pamiętam, nie?
No, było coś takiego.
Ten prezent też ci pozwoli być bezpieczniejszym. Jest to stack Chorus Fruitów na literkę C. No, w momencie zagrożenia pierdzielasz to, jakaś perełka. No wiesz, możesz omamić troszeczkę przeciwnika, nie?
No.
<laughs> No widzisz, działa.
Też się przyda w sumie. Ja lubię uciekać przed walką.
<laughs> A kolejnym przedmiotem będzie Dead Bush, czyli taki kwiatek jakby martwy z roślinki.
Nie umiem się bić.
Pewnie zastanawiacie się, kurde, do czego to ma niby służyć? Po co komuś Dead Bush? I to jako takie akcesorium do designu bazy, czy też domku, czy coś. Myślę, że większość graczy nie zbiera takich rzeczy jakby na co dzień, nie zastanawia się nad tym. Ja tutaj pomyślałem, że może komuś się przyda do, wiecie, urządzenia swojej bazy, swojego zameczku, może się przydać, także ja postanowiłem to zebrać. Widzowie, przemierzyłem Jakieś, nie wiem, z 5000 kratek na nogach, na tych nogach w Overworldzie i nie mogę znaleźć w ogóle biomu pustynnego z deadbushami. Nic a nic. Po prostu ciągle podróżuję, szukam. W ogóle pustyni nie mogę znaleźć przez 5000 kratek, czajcie to? Okej, jestem na wyznaczonych kordach. Tutaj powinna znajdować się taka czerwona pustynia, na której z tego co pamiętam jest po prostu dużo tych. I tutaj chyba są te deadbushe, tak. Nawet widzę ich bardzo dużo. Dobra, super. To sobie szybciutko zbierzemy tutaj staczka. I już chwileczkę, jeszcze momencik i zaraz będę miał i jest 64 deadbushe i zobaczymy, kto to dostanie. To jest taki bardziej dekoracyjny, właśnie może do nowej bazy się przyda, czy coś. Taki upominek mniejszy. To taka rózga dla niegrzecznych, wiesz. Okej, kolejną literką będzie literka E. Zdecydowałem, że rozdam enchant, a raczej taki zestaw enchantu, ale no nazwę to enchant. I to będzie po prostu taki pakiet, gdzie będą biblioteczki i stół do enchantowania. 15 biblioteczek i stół. Dobrze, a więc dotarliśmy do bazy. Zobaczmy, czy mam w Ender Chestie. Teraz muszę tutaj dla naszej grzecznej osoby 15 biblioteczek. Tu mam 12 i u tego pryncypałka, o, raz, dwa, trzy, 15, cyk, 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 dobra. Teraz potrzebuję troszeczkę diamentów, a mianowicie dwa diamenciki i tutaj jest tak, tutaj jest to, to, tak, tak i tak chyba. I tak jest. Dla grzecznej osóbki. Z tego co wiem, zniszczono wam bazę. Myślę, że przyda wam się coś takiego. To jest pierwszy prezent. Jest to na literkę E, enchant.
Dzięki, Piterku, jesteś super debeściak.
No właśnie, proszę, proszę bardzo, proszę bardzo. A więc kolejna literka, widzowie, to jest F, czyli Fortune 3. Książeczka Fortune 3. Mam tutaj ogólnie bardzo dużo tych liter, 22 dokładnie. Te osoby dostaną parę takich małych drobiazgów, co się skumuluje w jeden taki fajniejszy prezent. No i tutaj książeczka Fortune 3 się zawsze przydaje, oczywiście na kill off, wiadomo, więcej rzeczy dropi. Kolejnym prezencikiem dla ciebie będzie książeczka zenchantowana, sprawdź sobie enchancik tego.
Okej, fajny, fajny czacik, dzięki, przyda się na pewno.
To też się może przydać i taki mały drobiazg, wiadomo, jak nie ma się fortunki czy coś, to zawsze może się przydać.
Przyda się. Mhm, jasne.
Okej, kolejnym itemkiem jest Golden Apple. Jedno z najlepszych przedmiotów w sumie na anarchii. Proszę, tutaj mam jeszcze troszeczkę, także sobie wezmę ten, kto to dostanie, to myślę, że bardzo, bardzo, no, ucieszy się. Szczególnie na anarchii, gdzie te serca są bardzo ważne i tych jabłek trzeba jeść dużo. Kolejny prezencik, ten ci się na pewno przyda, no macie na pieńku z 6-6, także proszę.
Wow, panie Piotrze, na pewno to zjem, ale ekskluzywny podarunek.
Dobrze, teraz kolejna literka i jest to literka H, a pod nią kryje się hełm 4-3, czyli ktoś tutaj będzie miał fajny, fajny prezencik, hełm 4-3, Protection 4, Unbreaking 3, komuś zrobimy hełmik i tutaj mamy hełmik za 3 emeraldy, oczywiście jego trzeba tutaj cyknąć. No i chyba nie muszę mówić, do czego się on przyda. Oczywiście, że do walki. Prezent od Piterka nazwę, pyk.
Pod 4, od Breaking 3. Właśnie tak widzę, że nie masz czapeczki, widzę, że jest ci zimno w uszy. Tutaj Mikołaj zadba o twoje uszy, żeby ci było ciepło. Jest to hełmik 4-3, proszę bardzo. No i też ci się przyda, no, być bezpieczniejszym, tak?
Ale fajny.
Jak mówię.
No, wiadomo, wiadomo.
<laughs> Kolejny item dosyć niestandardowy na literkę I jest to item frame, a dokładniej 16 item frame'ów. Dlaczego? Ponieważ po prostu tak sobie pomyślałem, że o, okej, tak się kraftuje, to nie wiedziałem. Pomyślałem sobie, że będzie to służyło do takiej ekspozycji przedmiotów, wiecie, w bazie. Nie zawsze się myśli, żeby item frame'y oczywiście tutaj dać. Patrzcie, tutaj nie ma item frame'ów, nie ma nazwane, co jest w skrzynce, tutaj są tabliczki, a zawsze można to takim, wiecie, item frame'em tu se cyknąć, pyk, posortować, zobaczyć, co gdzie jest, nazwać itemek i to oczywiście pięknie wygląda. Nie mam skóry, to jest bardzo niedobrze. No i oczywiście jak potrzeba krów, to nigdzie nie mogę ich znaleźć, a tak to zawsze wszędzie biegają. O, no nareszcie. Cyk i cyk i cyk. I teraz będzie idealnie 16 item frame'ów i jest 16 na literkę I. Kolejnym upomineczkiem to będzie taki bardziej dla ozdoby bazy. Nie każdy o tym myśli, proszę bardzo. 16 item frame'ów.
Okej.
Można sobie fajnie poorganizować skrzyneczki czy coś tego typu, albo porobić jakieś designy.
O, jasne, w sumie tak. Ma sens.
I na literkę J mamy item jukebox. Ja nawet nie wiem, jak się go craftuje, szczerze mówiąc. A, w taki sposób. Może się przydać taki item jak w bazie. Nie każdy myśli na co dzień, żeby to skraftować, bo no po co komuś taka muza? Nikt nie słucha w sumie muzy w Minecrafcie. Zawsze jako wystrój czy coś może się przydać. Jest to taki niecodzienny itemek. Na literkę J jeszcze tutaj zostało wylosowane. Może lubisz słuchać muzyki, także pozwolę ci tutaj w Minecrafcie, żebyś tak mógł słuchać. Niestety tutaj zestaw bez żadnej płyty, aczkolwiek musisz zdobyć, ale też się przyda, czy to do designu, czy to wiesz, do jakiegoś.
Fajny przedmiot.
Kolejnym itemkiem na liście jest nazwany konik. Na literkę K jest to konik. Słuchajcie, wiecie co ja muszę zrobić? Konie chyba jedzą jabłka. Ja w takim razie idę po jabłka do villagera mojego. Potrzebuję jeszcze siodło. Chyba gdzieś miałem siodło, tak mi się wydaje. Koń jest teraz tak jakby najlepszym transportem na anarchii. Nie ma tutaj elytr. A, i jeszcze bardzo ważne, name tag, name tag. Prawie bym zapomniał. Dobra, 10 sobie wezmę, może się jeszcze przyda. No, także ja jeszcze muszę znaleźć siodło. Widzowie, nawet nie wiecie jak długo ja szukam siodła. No, z ręką na sercu, ze 2 godziny chyba po świecie chodzę i szukam siodła. Nie wiedziałem gdzie, nie mogłem znaleźć spawnerów żadnych, nic. Pod ziemią, ciągle w jaskiniach, w portalach, jakichś skrzynkach. Ale dobra, zaraz na pewno znajdę, także czekajcie, czekajcie, tutaj powinno być, bo tutaj jest chyba 27% w skrzynce, w tym dungeonie jest 27% na siodło, okej, muszę szukać, muszę szukać, dobra widzowie, trzymajcie kciuki, żebym ja to znalazł, bo nie, widzowie, ja już nie wytrzymam, nie wytrzymam, już Szukam tego w tym dungeonie, nic nie było. Zrobię sobie chyba villagera, bo nie wiem co zrobię. Dobra, właśnie zobaczyłem, co trzeba zrobić i trzeba skraftować cauldrona. O, patrzcie, odczarował się. Zniszczył ceny, masz szczęście, frędzlu. Dobra, panie koleżko, wymieniamy się dalej. Wyrzucam ci te hełmy twoje śmieszne. On ma na najwyższym levelu w ogóle siodło. Błagam cię, daj. Jest. Jezu, dzięki ci. Ja 2 godziny szukałem tego w skrzyniach, mogę to zrobić w 10 minut. Dobra, jest konik, daję mu siodło. Ej, szybki!
Panie Piotrze, co pan dla mnie jeszcze ma, nie mogę się doczekać.
Proszę. Na literkę K masz swojego konia.
Ło, ale dorodna klacz, będę ujeżdżał.
<laughs> On jest nawet szybki. Także tyle miał dla ciebie Mikołaj w tym roku. Mam nadzieję, że się podoba. Uważaj na siebie, stary, i dzięki bardzo. Kolejnym przedmiotem jest bardzo przydatny blok, który jest potrzebny w endzie bardzo mocno, ponieważ są to liście, na których nie mogą spawnować się endermany. Tym liściom możemy stworzyć na przykład ekspiarkę w endzie i taki stack bloczków tutaj jako dodatek do jakiegoś prezentu będzie po prostu. Staczek liści. Kolejny prezencik. Będą to bloki, które są potrzebne w jednym wymiarze i które ci bardzo pomogą, ponieważ są to bloki liści i na nich nie spawnują się endermany, nie spawnują się moby i możesz być bezpieczny w endzie.
Mhm. Okej. Okej, rozumiem. Jasne. Jasne, dobra, przyda się, przyda się.
A kolejnym przedmiotem na literkę M, słuchajcie, jest krówka Mushroom Cow. Mushroom Cow będzie to krówka nazwana dla kogoś. Wróciłem na swoją wyspę i okazało się, że jakiś Mr. X ją odwiedził i postawił na niej pełno łódek. Lol, co jest grane? Dobra, muszę poniszczyć te łódki wszystkie. Dobra, i krowa będzie się nazywał tak. Mr. X. Mr. X to frajerek. Pewnie się zastanawiacie, po co komuś krówka grzybowa. Otóż krówki grzybowe wszystkie jak na razie na anarchii są z mojej wyspy. Także no tutaj taka pamiątka będzie ktoś mógł sobie wziąć. Na literkę M, zapomniałem. Tę krówkę podarowałem Dexiemu i nazwałem ją inaczej, bo fanka Dexiego. Niestety tutaj głos mi się również nie nagrał, ale Dexi się ucieszył. Na literkę N będzie oczywiście name tag. Niektórzy gracze nie mają name tagów. Wszystko możecie nazwać jakieś entity tak naprawdę, żeby wam nie zniknęło jakiegoś zombiaka czy coś, także to na pewno jest przydatne, ponieważ twój prezent jest to na literkę N, czyli name tagi. <laughs> Zestaw name tagów. Także to taki... Spalił je, <laughs> spalił. A na literkę O, słuchajcie, mamy Orange Shulker Box. Muszę zobaczyć, jak się robi orange. Chyba Shulker Boxy mam oczywiście w Ender Chestie. Jednego mogę poświęcić. To jest duże poświęcenie, bo bardzo ciężko się w Endzie podróżuje, powiem wam. Żeby zdobyć Shulker Boxa, trzeba się naprawdę natrudzić teraz. Nie można latać, trzeba chodzić i szukać End City na nogach. Shulker Box to jest jeden z takich najcenniejszych prezentów, w sumie, tak myślę. Czerwony i żółty. Okej, dobra, no to na szczęście tu jest. Super, wracamy teraz na wyspę. Bierzemy Shulker Boxa pustego, mam tutaj taki jeden.
Cyk, mega cenne to jest. Niestety schowam to do Ender Chesta i będę po prostu pamiętał, bo nie mogę schować do prezentowego shulker boxa, to mamy na literkę O gotowy orange shulker box. Subcio. Kolejnym prezencikiem, tutaj taki personalizowany na literkę O będzie orange shulker box.
O, fajnie, ej, przyda się, to jest akurat fajny gifcik, fajny.
To jest, no, to jak,
To jest fajny, ale serio, faktycznie przyda się, <laughs> faktycznie się to przyda.
no jak na razie z najlepszych, bo kurczę, ciężko jest znaleźć u nas End City, nie?
Będę miał.
Z tymi shulkerami, także to na pewno.
Mhm.
Kolejnym przedmiotem na literkę P jest Pink Bed, czyli różowe łóżko. I robi się je z czerwonego oraz białego barwnika. Dobra, tylko teraz oczywiście na tym biomie, gdzie jestem, to akurat oczywiście nie ma tych kwiatków. W ogóle nic a nic. Są kwiatki, dam sobie perły, bo mam ich dużo. I robimy, błagam. Potrzebuję tego więcej, tak? Bo muszę zafarbować wełnę, tak? Boże, jest jedna tylko. Boże, co się dzieje tutaj? Nie ma wełny w ogóle. Czekaj, czy mogę białe łóżko przefarbować? No, powiedz, że mogę, błagam. Jezu, mogę. Minecraft to jest świetna gra. Tak naprawdę prawdziwi mężczyźni używają tego łóżka, także stanie to prawdziwy mężczyzna po prostu. Tutaj kolejna rzecz, myślę, że to ci się spodoba akurat, to jest taka swaggerska, kolekcjonerska. Pink bed na literkę P. To jest, akurat jest oznaka bycia największym sigmą na serwerze. To myślę, że ci się przyda. Dexsi powiedział, że cieszy się z prezentu i będzie spał na tym łóżku ze swoimi kolegami. I lecimy do kolejnej literki, jaką jest literka R. A pod nią, słuchajcie, kryje się redstone lamp, czyli takie też akcesorium do wnętrz, do bazy, coś tam, coś tam tego typu. Robimy to z glowstone'a i z redstone'a. I glowstone'a muszę nakopać dokładnie 32, a redstone'a muszę nakopać z tego co liczę to 32 razy 4, czyli 2 staki. Tak jest. Dobra, słuchajcie, bardzo szybko udało mi się zebrać glowstone'a, bo mam go już 39. Także teraz, słuchajcie, lecę szybciutko do kopalni nakopać tego redstone'a i widzimy się. Dobra, udało mi się wydobyć wszystko, jest dużo redstone'a i będzie redstone lampy, nawet troszeczkę więcej, ale damy ładniej tak 32 lampy damy komuś do designu, zawsze się przydaje. Okej, wiem, że jesteś z feltem, robisz bazę. Tutaj też należałoby dać tutaj tobie jakiś dekoracyjny blok i też taki, niekoniecznie każdy o tym pomyśli, także proszę, to taki klasyczna redstone'owa lampa, 32 dwie sztuki.
Kurczę, dawno tego przedmiotu nie używałem.
No właśnie, nie? To tak się w starszych wersjach używało, nie?
No.
Tutaj jest takie.
Na pewno się przyda.
I słuchajcie, na literkę S mamy taki dodatek też do prezentu. Jest to siodło. Siodło, oczywiście tak, którego musiałem szukać 2 godziny, także wiecie, że to jest cenne, że to się naprawdę przydaje. Może ktoś będzie serio szukał, może ktoś nie ma villagera takiego jak ja z siodłem, także na pewno mu się przyda i będzie mógł ujarzmić swojego konika. Kolejny taki zapychacz, nie to, na literkę S. No to siodełko, <laughs> proszę, siodełko. Ogólnie doceń siodełko, bo szukałem 2 godziny w jaskiniach siodło i w końcu zdecydowałem się zrobić villagera, nie? Więc 2 godziny szukania w normalnym świecie, a tak to villager.
Więc to doceń siodełko. Dexsi powiedział, że zamontował siodło na swoim koniu i jeździ się fenomenalnie. Prezent na literkę T jest to co? TNT. I potrzebuję na to troszeczkę piasku, ponieważ TNT wręczę 16 sztuk. To taka ilość, że można coś troszeczkę rozwalić, troszeczkę tak delikatnie, że wiadomo, bez szaleństw. Może komuś pomoże w jakiejś pułapce do zbudowania czy coś, także myślę, że na pewno się przyda. Na szczęście tu mam swój stack prochu, kitrany już dłużej, ale Boże, nie. Ja już czuję, że mi nie starczy na 16, nie? Czuję, że może być lipa, błagam. What? Idealnie 16, yo! No jeszcze mam dla ciebie dwa prezenciki. Pierwszy będzie to niestety tylko 16, bo tutaj były trochę problemy ze zdobyciem, ale to na odwet 6-6, że wiesz, za bazę czy coś. Tutaj taki prezencik ode mnie. Już nie, to nie jest na żadną literkę, ale to jest taki ode mnie prezencik. Okej, a więc mamy tutaj itemek na literkę U, ul. Ciekawe, czy Silk Touchem mogę to wydobyć. Mogę. Elegancko. I to będzie też jako taki, jakby wiecie, urozmaicenie do bazy, dekoracja, taki ul. Może ktoś będzie chciał mieć pszczółki w bazie, także myślę, że to będzie fajny taki elemencik. Dam ci coś, co pasuje do ciebie, to nie jest nic takiego super ekstra, ale proszę bardzo.
Aha. <gasps> Najfajniejszy prezent, jest!
<laughs>
Mam ul! <laughs> Dzięki, dobra, chowam to wszystko, dzięki. Ul, super.
No, dziękuję, mam nadzieję, że taki mały upominek ci się spodobał i no.
Dzięki. Jasne, jasne. Mega, mega fajne upominki. Ul Shulker Box win, najlepsze, najlepsze upominki.
No, bądź grzeczny, to za rok może też coś fajnego dostaniesz.
Dziękuję bardzo. Anarchiowy Mikołaj hojny, dziękuję bardzo.
Na literkę W jest written book, czyli zapisana księga. I w tej zapisanej księdze, wiecie co będzie? Życzenia od Piterka, życzenia urodzinowe prosto z mojego serduszka. Także to też pójdzie do osoby, którą lubię. A to ogólnie się nazywa written book, a to jest book and quill, ale gdzieś tam w spisie przedmiotów znalazłem, że to jest written book, także o, nawet jest tutaj napisane Minecraft dwukropek writable book, więc zaliczę sobie to jako literkę W. Więc napisałem tutaj takie życzonka, tak dosyć szybko od serca, myślę. Drogi przyjacielu, życzę ci wszystkiego co najlepsze w te święta, spełnienia marzeń i własnych celów oraz codziennego ulepszania siebie. Twój Piterek. I tu dam serduszko, cyk. Najbardziej spersonalizowany prezent ode mnie jest to na literkę W, czyli written book z życzeniami ode mnie. Dexsi był chyba zadowolony z prezentu, bo powiedział, że spali te życzenia, a koniec końców schował je do Ender Chesta, także jestem zadowolony. Słuchajcie, teraz ostatni temek na ostatnią literkę w alfabecie, czyli Z. I co to może być? Generalnie w Minecrafcie po angielsku słowa itemku nie ma takiego na Z, jest tylko zombie. Nie chciałem zombiaka oswajać, wiecie, brać go czy coś, także zdecydowałem się dać po prostu złoto. I tu wziąć jedyny polski itemek I dam no staka złota, żeby też nie było za dobrze. Ja wiem, że to ja mam dużo złota, ale ja sam to kopałem, widzowie, na kolanach, także no, no, no. Plus jeszcze taki od siebie prezencik tutaj mam dla każdej osoby. Nie wiem, ile tych osób jeszcze będzie. Tutaj dam jeszcze po książeczce Protection 4. Na pewno takie osoby się z tego ucieszą. Jeszcze został taki prezencik na literkę Z, jakim jest stak złota, proszę. I jeszcze taka nagroda, którą każdemu daję za to, że zgodził się w odcinku wziąć udział. Książeczka Prot 4, proszę bardzo. Dexsi powiedział, że gdyby nie to złoto, to by mnie zabił tutaj, także myślę, że wyszedłem na duży plus i prezent mu się spodobał. Ja z przyszłości tej temki już rozdał. Mam nadzieję, że wam się podobało. 5 godzin zbierałem te przedmioty, także zostawcie subskrypcję, łapeczkę, proszę was i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jak się takie podobają, to piszcie w komentarzu. #superancko. Elo.